Czy duchy naprawdę istnieją? Przyznam szczerze, niektóre historie potrafią zmrozić krew w żyłach nawet największemu sceptykowi. Cienie tam, gdzie nikogo nie ma. Szept w pustym korytarzu. Pokój, w którym nagle robi się o 10 stopni zimniej, jakby ktoś przeszedł przez ciebie. Ale jest pewien haczyk. Ludzki mózg to mistrz opowiadania historii. Łączy kropki, nawet gdy ich nie ma. Nazywa się to pareidolią. Ja widzę twarze w chmurach. Ty widzisz postać w fałdach zasłony. Nasze mózgi są zaprogramowane do wykrywania wzorców, zwłaszcza ludzkich kształtów, bo kiedyś to ratowało nam życie. A usterki sensoryczne? Są wszędzie. Infradźwięki. Bardzo niskie częstotliwości dźwięku pochodzące z ruchu ulicznego wiatru w kanałach wentylacyjnych czy dużych maszyn mogą sprawić, że poczujesz niepokój, będziesz miał wrażenie, że ktoś cię obserwuje, a nawet zobaczysz migotanie na skraju wzroku. Pola elektromagnetyczne wokół starych przewodów mogą przyspieszyć bicie serca i wywołać mrowienie skóry. Wycieki tlenku węgla mogą powodować bóle głowy, dezorientację i żywe, przerażające halucynacje. Ludzie spotykali duchy, dzwonili do gazowni i obserwowali, jak duchy znikały wraz z lepszą wentylacją. Sen też potrafi płatać figle. Paraliż senny, budzenie się zanim ciało jest gotowe, może unieruchomić cię, podczas gdy twój mózg projektuje obecność w pokoju. W tym półsennym stanie cień na krześle staje się kimś, kto tam siedzi i obserwuje. Więc to wszystko? Sprawa zamknięta? Nie do końca. Ponieważ są przypadki, które nie pasują do żadnego laboratoryjnego raportu. Kamery, które nagrywają postać przechodzącą obok zamkniętych drzwi. Nagrywarki, które rejestrują głosy, gdy nikt nie mówił. Całe budynki, gdzie ludzie, niezależnie od siebie, zgłaszają te same kroki o tej samej godzinie. Czy to mogą być oszustwa, zbiegi okoliczności, czy błąd selekcji? Absolutnie, czasem tak jest, ale czasem synchronizacja, potwierdzenia, sposób, w jaki wiele czujników miga jednocześnie, to skłania mnie do dokładniejszego przyjrzenia się. Jest też ciężar miejsca. Stare szpitale, kopalnie, pola bitew, miejsca intensywnych emocji i tragedii. Nawet jeśli nic paranormalnego się dzieje, te miejsca aż kipią od kontekstu. Serce bije szybciej, zanim jeszcze wejdziesz, a twoje zmysły wyostrzają się na każdą anomalię. Może to, co nazywamy energią, to pamięć, architektura, dźwięk, światło i historia kształtujące to, jak się czujemy i co zauważamy. Nauka może zbadać części tej układanki. Spadki temperatury to często przeciągi. Kule światła to kurz w pobliżu jasnego źródła. Dziwne nagrania mogą być zakłóceniami radiowymi lub pareidolią słuchową. Nasz mózg zamieniający szum w słowa.
Ale jeśli mam być sprawiedliwy, nie każdy klip, nie każda noc ma proste wyjaśnienie. Więc gdzie mnie to zostawia? Gdzieś pomiędzy mikroskopem a światłem świecy. Myślę, że większość nawiedzeń ma naturalne przyczyny, które możemy zmierzyć. Dźwięk, powietrze, światło, chemia, oczekiwania. A jednak zostawiam miejsce na tajemnicę, nie dlatego, że jest straszna, ale dlatego, że w nieznanym rodzi się ciekawość. Jeśli prowadzisz śledztwo, zabierz ze sobą podstawy, czujnik tlenku węgla, termometr, solidny sprzęt audio i zdrową dawkę sceptycyzmu. Zapisuj, co czujesz i co mówią instrumenty. I szukaj powtarzających się wzorców. Może duchy to historie, które opowiadamy, aby nadać sens żałobie i historii. Może to dziwactwa biologii i fizyki. A może istnieje warstwa, której jeszcze nie mamy narzędzi, by zmierzyć. Więc pytam cię, czy kiedykolwiek przydarzyło ci się coś, czego nie potrafisz wyjaśnić? Napisz w komentarzach. Będziemy testować, obalać mity i, kiedy musimy, zastanawiać się.